<clears throat> Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w taką grę Mini City, gdzie spróbuję stworzyć najlepsze miasto na świecie. Także nie przedłużam, zaczynamy. Zostawcie subencję, lajkencję i tak dalej. Chyba tu się buduje. O, dobra. No wy se chyba jaja robicie. Eee, jak to się... Okej, dobra, rozkminiam tą grę. Tylko ja wolałbym wam nie pokazywać tego tutorialu, ale jeśli komuś się nie chce, no to... Mhm, może jeszcze półtony. Takie gówno. Dobra. Pff, po co ja to klikałem? Dobra, w sumie. Może się przyda. Ale co to za miasto bez ludzi? Więc w tym mieście musi w końcu ktoś mieszkać. Ja nie mogę. Ciekawe co z prądem. Amazing. Wow. A, i resztę już mogę sam robić. Mhm. No to długo się na nie napracowałem. Na co wy narzekacie? Postawmy im jakiś sklepik. Ja. Widzowie, nie wiem, mam im ogarnąć chyba prąd. Ale jak?
O. E. Co jest? Oni mi teraz dopiero każą stawić jakiś gówniany sklep. No i co mam zrobić? No dla mnie to nie są sklepy. Co tu jest? Water Tower, nie. Water Tower. Magia, nagle muszę stawiać Water Tower. No i co jeszcze mam? No mam to! Ja mam siedemset złotych. Dobra, ale to będzie nasze miasto, które będziemy stopniowo rozwijać. Mm. Parking! Dobra, i tak w tym mieście musi być... E. O kurczę, już zepsułem. Czemu dostałem za to tylko połowę? Dobra, mamy parking. Jest tu... Bo patrzcie, tu możemy albo fire station, albo szkołę podstawową imienia Nickenburga pierwszego, czyli pierwszego prezydenta oczywiście tego miasta. No i w ogóle jedynego... A, walić to. No, nasi ludzie na razie są nawet nie połowicznie zadowoleni, bo nie mają nawet szkoły. Zaufajcie mi, szkoła to na pewno jest dobry pomysł. Dobra, już trochę... O, mamy na szkołę.
Dobra, szkoła podstawowa imienia Nickenburga pierwszego jest gotowa. Chodzić wy małe kasztany. Na razie to mnie nawet nie stać. Nie stać. Nie stać. Na taki dom. Dosłownie, taki dom mnie nie stać. To nie tak, że kupiłem już dwa za czterysta złotych. Czekaj, domy są za... O Jezu, ile ja wydałem już. Tak oczywiście realnie. No i w sumie mamy wiatrak, mamy Bóg wie co. No i mamy to miasto. Ale żebym zarabiał więcej hajsiwa, potrzebna jest szopiwa albo gas station, w którym będzie kosztowała jedna puszka paliwa pięć bilionów. <laughs> Puszka? O Jezu. Jestem zły. W ogóle tak sobie patrzę na osoby, które grają ze mną. Unicorn! Trzy... O, już wyszedł. Mm. Także nasza gaz stacja jest. O ja! Ile za nią dostać mogę? A, Bóg wie. Czekaj. <gasps> O, to mi się podoba. Nie, o Jezu. Widzowie, cała niebieska stacja. I za darmo iks de. Czy ja mogę? Uff. Nie. Tego ze szkoły nie robię. <laughs> Dobra, teoretycznie to muszę im ten plac zabaw, żeby mm, najpierw im się tu podobało w tym mieście, a potem żeby tak go nie zna- znienawidzili, żeby wychodzili niego kilogramami. Ha, ha, ha. O, są bardziej uśmiechnięci, a ja mam czterdzieści pięć ludzi. Mam pytanie, czemu aż tak mało? Te. No teoretycznie, widzowie, jakieś drogi tu muszą być. Proszę, wy nawet nie wiecie, jak się ciężko gra na telefonie. Ta, wiem, mogę sobie kupić komputer, ale po co to komu do życia? Chyba. <gasps> Nie. Czekaj. O nie, ta gra tak dużo możliwości daje. O, chwilę, poczekajcie. Dobra wiadomość. A, dobra wiadomość. To jest to, że udało mi się jakimś cudem wyłączyć czat. Hurra! Ale nie takie hurra, bo w naszym mieście jest tak dużo domów, że jest u nas tylko sześćdziesiąt ludzi. Hmm. Hmm. pięć, pięć, pięć. Chwilę policzę. Według logiki to, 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 to tyle powinno być. No jest, więc... Nie wiem, co się stało z moją lo... A nieważne. Ważne jest to, że ja sobie będę musiał jeszcze dwa koła zarobić, a wy będziecie sobie na to patrzeć. <laughs> Żartuję. Mam nadzieję, że wystarczy dla was tylko jeden tysiak. No czemu co chwilę robi się światło? Noc. O Jezu, oni mają już osiemdziesiąt chapilcu. Cóż, teoretycznie każdy nowy sklep to każdy nowy hajs. A każdy nowy parking do sklepu to każdy nowy parking do sklepu.
I te dam. Szkoda, że do, za wjazd do tego miasta nie da się płacić, ale to w późniejszych częściach odcinka. Może. Albo odcinków. Bo chcę stworzyć najlepsze miasto. Jak na razie mamy sześćdziesiąt mieszkańców i jedną szkołę. To mogę kolorować, ale to nie jest akurat ważne. Nie no, jest. Dobra, pozbierajmy na tą głupią kli... Yy, znaczy Fire Station. Żeby już ludzie dosłownie nie musieli się niczego bać. Ja tak szczerze wątpię, że tu, żeby tu w ogóle jakieś pożary były. Dobra. Yy... Street lamps. Teoretycznie można by tu gdzieś postawić na środku drogi. Już pomijam fakt, że jak oni chcą dosłownie wjechać do sklepu, to oni w niego wjeżdżają. To jest mega chore. Mam nadzieję, że umie... Eee, że co najmniej płacą za ściany minie. Taką mam nadzieję. I że im się nic nie dzieje oczywiście. To jest akurat drugie miejsce, więc... Myślę, że w tym mieście będzie i dzielnica dla biednych, i dzielnica dla bogatych. Ale to jest w sumie bardzo dużo, że jeden dom taki daje aż pięć mieszkańców. Czuję, że zmarnowałam miejsce. <sighs> Marnowanie hajsu, część druga.
A tak według logiki to ładniej wyglądało, więc... Ale ładniejsze rzeczy idą na razie tam. Nie wiem w sumie, co chciałem już powiedzieć, zapomniałem się. Mam dziewięćdziesiąt mieszkańców. Hmm, hmm. A moje miasto wygląda... No... Jak wygląda? A czy za fabryki się e, dostaje hajs? Chyba bardziej za fabryki się dostaje hajs. No i nie licząc sklepów też. Jak widzicie, nic tu się nie pali, nikt nie jest chory. Może dlatego w sumie, że mam klinikę. Gas station musi być dwie. Ta będzie bardziej dla dziewczynskiej widowni, która mnie ogląda. Tak myślę. Bo w sumie więcej kobiet mnie ogląda niż chłopaków. Więc mamy i dla mężczyzn, i dla dziewczyn. A już mam dwa koła. Ale chyba, żeby go zbudować, nasze miasteczko trzeba więcej ludzi niż tylko dziewięćdziesiąt. Mm. Co? Theoretics. Mythics. O dupęc. O dupęc. Jak dużo.
O, Little Score. Ile? I, ile? Nie chciałem wiedzieć. Dobra, ale mm, zajmijmy się takimi. O ja. O ja! Jeny, dobra. Nie, ta gra jest zbyt dobra. Kurczę, ja się nie wiem, co postawić. E, sorry, że ten odcinek aż tak długo trwa. O nie. Jak to boli jednocześnie. Nie boli. Dobra. Ale w sumie to wszystko. Wszystko na ten odcinek. Zostawcie suba, lajka. Ja was żegnam. Pa, pa. Sorry, że taki długi. Zostawcie suba, lajka. Nara.